Wacławie?
Tak?
Gdzie nauczyłeś się walczyć?
W Zachodnim Cesarstwie, podczas wygnania.
Opowiesz mi o tym?
Właściwie? Czemu nie?
Daj spokój, słowem się do mnie nie odezwiesz.
10 lat, 10 lat wygnania za to, że nie zgadzam się z królową? Takiemu władcy chcesz służyć?
Tu nie chodzi o to, czego chcę. Najchętniej nikomu bym nie służył, ale wtedy byłbym sam przeciw całemu królestwu. Nie rozumiesz?
Nieważne. Po latach zacząłem go trochę rozumieć. Teraz sam jestem wrogiem ojczyzny. Ale nie zmienia to faktu, że nie był idealnym ojcem.
Tęsknisz za nim?
Bardziej za tym, za kogo kiedyś go uważałem. Ło, kurwa!
Sio! Nie są groźni, tylko ciekawscy. Ty pewnie jesteś Wacław.
Skąd wiesz?
Poinformowano mnie, że przybędziesz. Mam się tą zająć. Chodź.
Kim jesteś?
Możesz mi mówić Czarnobrody. Jestem wygnańcem, tak jak ty. Resztę opowiem, jak dotrzemy do domu. Rozgość się, zrobię herbaty.
Dlaczego cię wygnali?
Obecnie w cesarstwie panuje dobrobyt, ale nie zawsze tak było. Kilkanaście lat temu mój ojciec i wujek zorganizowali bunt przeciwko władcy. Uważali, że złe warunki życia to jego wina. Skutki wojny domowej mogły być katastrofalne, ale cesarz postanowił temu zapobiec. Wysłał grupę ludzi do kopalni w poszukiwaniu złota, a sam pomagał odpierać ataki. Górnicy odnaleźli ogromne złoża złota, które odmieniły nasze losy. Bunt został stłumiony, podczas walk zginął mój ojciec, a wuja i mnie wygnano. Cesarz uznał, że mogłem być w to zamieszany. Mieszkam na uboczu, a co tydzień zagląda do mnie patrol.
Wygląda na to, że obaj zostaliśmy niesłusznie ukarani. Mnie wygnano za to, że miałem własne zdanie.
Czasem tak bywa. Mam nadzieję, że będzie ci tu dobrze.
Od Czarnobrodego nauczyłeś się walczyć?
Zgadłeś. Dotarłbym do tego, gdybyś mi nie przerywał.
Wybacz.
Hej, szukałem miotły, ale znalazłem to. Umiesz tym walczyć?
Umiem. Mogę cię nauczyć. Umiejętność walki może ci się przydać, gdy wrócisz do Śródlandii.
Nieźle jak na pierwszy raz. Będziemy więcej trenować, ale musisz czymś obwiązać włosy.
Widziałem w lesie oddział dzikusów. Maszerowali jak wojsko.
Jesteś pewien?
Stuprocentowo.
Muszę to zbadać.
My musimy.